Jesteś potężnym magnesem, zdolnym przyciągnąć wszystko, czego pragniesz, kiedy wibrujesz w harmonii z wszechświatem. To proste zdanie zawiera głęboką tajemnicę. Wszystko, co czujesz, myślisz i wyrażasz, kształtuje twoje jutro. I właśnie dlatego dziś zanurzymy się w coś bardzo wyjątkowego. Trzy słowa, które powinieneś wypowiedzieć przed snem, ponieważ wszechświat mówi do ciebie, nawet gdy śpisz. Być może jeszcze o tym nie wiesz, ale moment tuż przed zaśnięciem jest jednym z najpotężniejszych, jeśli chodzi o przeprogramowanie twojego podświadomego umysłu i dostrojenie twojej energii do pragnień twojego serca. Dzieje się tak dlatego, że kiedy jesteś bliski snu, twój świadomy umysł zaczyna się odprężać, a podświadomość, czyli prawdziwy twórca twojej rzeczywistości, jest całkowicie otwarta na przyjmowanie poleceń, wiadomości i wibracji. I tu właśnie kryje się sekret tego filmu. Większość ludzi kończy dzień narzekając, odczuwając strach, winę, niedostatek lub frustrację. Zanoszą negatywne myśli do łóżka i zgadnij co. Te myśli zamieniają się w wibracje, a te wibracje są bezpośrednio wysyłane do wszechświata. Efekt? Budzą się następnego dnia z tymi samymi problemami, tymi samymi lękami, tymi samymi ograniczeniami. Ale ty tu jesteś, a to już mówi o tobie bardzo wiele. Jesteś gotowy, a, by się zmienić. Jesteś gotowy, a, by przeprogramować swój umysł. I co najważniejsze, jesteś gotowy, a aby usłyszeć, co wszechświat próbuje ci powiedzieć. W dzisiejszym filmie odkryjesz trzy słowa, które wypowiedziane z wiarą, intencją i sercem przed snem łączą twój umysł z częstotliwością obfitości, pokoju i manifestacji. Te słowa same w sobie nie są magiczne, są wibracyjnymi wyzwalaczami, kodami energii, które otwierają niewidzialne kanały między tobą a wszechświatem. Zrozumiesz, dlaczego działają, jak ich używać w odpowiedni sposób i czego się spodziewać, gdy zaczniesz je stosować. I co więcej, używając tych słów każdej nocy, nie tylko przeprogramowujesz swoją podświadomość, ale również wysyłasz do wszechświata jasny sygnał: jestem gotowy, aby otrzymać. Wyobraź sobie na chwilę, kładziesz się wieczorem do łóżka, w spokoju, wypowiadasz te słowa. Czujesz lekkość w piersi. Zasypiasz z uśmiechem, spokojny, a z pewnością, że coś niesamowitego już jest w drodze. To jest moc prawa przyciągania w jego najczystszej i najbardziej intymnej formie. I to właśnie tę moc obudzisz dzięki temu filmowi. Ale zanim przejdziemy dalej, skorzystaj z tej chwili połączenia i zasubskrybuj nasz kanał. Codziennie mamy dla Ciebie nową wiadomość o obfitości, wierze, przeprogramowaniu umysłu i manifestacji. To jak codzienna dawka inspiracji płynąca z wszechświata i byłoby mi bardzo miło, gdybyś kontynuował a tę podróż razem ze mną. Pamiętaj, zmiana zaczyna się w momencie, gdy decydujesz się myśleć, mówić i czuć inaczej. Wszystko jest energią. Twoje myśli, twoje słowa, twoje emocje, wszystko wibruje, a to, co wibruje, przyciąga. To zdanie podsumowuje istotę prawa przyciągania. Jeśli jesteś tutaj i chcesz zrozumieć, dlaczego trzy proste słowa wypowiedziane przed snem mogą odmienić twoje życie, wiedz, że odpowiedź tkwi w tej niewidzialnej, ale niezwykle potężnej sile, która łączy cię ze wszechświatem. Zanim ujawnimy te słowa, musisz zrozumieć, dlaczego działają tak skutecznie. To nie magia ani przesąd. Mówimy tu o połączeniu wiedzy z zakresu energetyki i mocy podświadomości. Moment przed zaśnięciem na przykład to jeden z najbardziej intensywnych momentów twojego dnia. W tej chwili twój mózg zwalnia i wchodzi w głębszy stan fal mózgowych, stan alfa lub teta, który jest bezpośrednim mostem między umysłem świadomym a podświadomym. Kiedy umysł świadomy zaczyna się wyciszać, podświadomość staje się bardziej aktywna i otwarta. To oznacza, że wszystko, co w tym momencie poczujesz, pomyślisz lub wypowiesz, zostanie bezpośrednio odebrane przez twoje wewnętrzne ja, które właśnie odpowiada za tworzenie twojej rzeczywistości. Podświadomość jest jak żyzna gleba, a to, co w niej zasiejesz, czy to strach, niedostatek, czy obfitość, zamieni się w owoce w twoim fizycznym świecie. Dlatego właśnie słowa, które wypowiadasz przed snem, mają tak ogromną moc. W ciągu dnia jesteś wystawiony a na rozproszenia, hałas i bodźce. Ale nocą, gdy kładziesz się do łóżka, to, co myślisz i czujesz, staje się czystym ziarnem zasiewanym na kolejny dzień. Kiedy decydujesz się używać w tym momencie słów o wysokiej wibracji, przeprogramowujesz swoją częstotliwość energetyczną, a wszechświat odpowiada na częstotliwość, którą emitujesz. Słowa to coś więcej niż litery i dźwięki, one niosą w sobie wibracje energetyczne. Czy zauważyłeś, Aś, jak niektóre słowa sprawiają, że czujesz lekkość i spokój, podczas gdy inne wywołują dyskomfort lub smutek? To dlatego, że każde słowo posiada własną wibrację. Słowa takie jak wdzięczność, pokój, tam zaufanie, dobrobyt podnoszą twoją energię. Łączą cię z wyższymi warstwami pola uniwersalnego. A to właśnie w tym stanie manifestacja przyspiesza. Ale nie wystarczy jedynie powtarzać słowa jak magiczną formułkę. Prawdziwa moc tkwi w emocji towarzyszącej słowu. Emocja plus słowo, lasza manifestacja. Kiedy mówisz z wiarą, oddaniem i prawdziwym uczuciem, wysyłasz do wszechświata jasny i silny przekaz. To jak wpisywanie wibracyjnego hasła. Słowo to kod, ale emocja jest kluczem, który aktywuje system. Kolejny niezwykle ważny aspekt to fakt, że podświadomość nie odróżnia tego, co jest prawdziwe, od tego, co wyobrażone. Ona po prostu przyjmuje to, co otrzymuje z emocjonalną intensywnością. Jeśli z uczuciem powtarzasz „jestem kochany”, a nawet jeśli w danym momencie czujesz się samotny a lub spragniony a miłości, twoja podświadomość przyjmie to jako prawdę. I od tego momentu zacznie zmieniać twoje zachowanie, twoje emocje, a nawet zewnętrzne sytuacje, by potwierdzić to nowe przekonanie. Zaczynasz przyciągać doświadczenia, które potwierdzają te wibracje. Dlatego właśnie odpowiednie słowa wypowiedziane przed snem są tak skuteczne. One kształtują twoje przekonania w ciszy, podczas gdy odpoczywasz. I stopniowo, nie zdając sobie z tego sprawy, zmieniasz się wewnętrznie, a twoja zewnętrzna rzeczywistość zmienia się wraz z tobą. Ta zmiana nie następuje natychmiast, ale jest głęboka. To jak subtelna fala, która z czasem nabiera mocy. I nie daj się zwieść. Nauka również to potwierdza. Fizyka kwantowa pokazuje, że obserwator wpływa na obserwowany obiekt. To oznacza, że twoja świadomość kształtuje rzeczywistość. To, w co wierzysz, czego oczekujesz i co czujesz, zaczyna bezpośrednio wpływać na to, co dzieje się w twoim świecie. Innymi słowy, kiedy używasz świadomych słów zgodnych z twoimi pragnieniami, kształtujesz swoją rzeczywistość wibracyjną, a tym samym aktywujesz nowe możliwości. W tym procesie wszechświat nie tylko słucha, on odpowiada. Kiedy wypowiadasz z przekonaniem i intencją słowa zgodne z dobrobytem i miłością, otwierasz bezpośredni kanał z polem nieskończonych możliwości. Już nie tylko pragniesz, ty współtworzysz. Ustawiasz się w pozycji kogoś, kto już zasługuje, kto już jest gotowy, kto już wibruje rzeczywistością, którą chce przeżywać. Dlatego te słowa działają, mają moc, mają energię, mają wibracje, ale przede wszystkim mają twoją intencję. A wszechświat odpowiada na intencję z matematyczną precyzją. On nie ocenia, on tylko odzwierciedla. Wszystko, co wysyłasz, wraca. Teraz, gdy rozumiesz już, dlaczego słowa wypowiadane przed snem mają tak ogromny wpływ na twoją podświadomość i pole wibracyjne, nadszedł czas, aby ujawnić coś, co może odmienić twoje połączenie z wszechświatem. Trzy słowa, które powinieneś, aś, wypowiadać przed snem. Te słowa są proste, bezpośrednie, ale niosą w sobie energetyczną moc zdolną zmienić twoje życie od wewnątrz. A są to: jestem światłem, zasługuję, dokonało się. Te słowa nie są przypadkowe. Zostały wybrane ze względu na swoją wibracyjną siłę i sposób, w jaki aktywują trzy kluczowe filary manifestacji: tożsamość energetyczną, poczucie zasługiwania i potwierdzenie. Używając ich we właściwy sposób, dostrajasz się do swojej osobistej mocy, uznajesz swoją wartość i wysyłasz do wszechświata jasny sygnał, że to, czego pragniesz, już jest rzeczywiste. Przyjrzyjmy się teraz głębi każdego z tych słów, abyś nie tylko je wypowiedział, a, ale poczuł a je w najgłębszej części siebie. Pierwsze słowo to jestem światłem. To afirmacja, która aktywuje twoją duchową tożsamość. Kiedy mówisz jestem światłem, ponownie łączysz się ze swoją esencją. Oznajmiasz, że nie jesteś swoimi problemami, traumami ani lękami.
Jesteś czymś o wiele większym. Jesteś energią, jesteś kreacją, jesteś częścią całości. To stwierdzenie przełamuje ograniczenia narzucone przez ego i wprowadza cię w wibrację czystego potencjału. Gdy mówisz „jestem światłem”, oznajmiasz wszechświatowi: rozpoznaję siebie jako boską i potężną część stworzenia. Ta świadomość otwiera drogi, rozszerza twoją wibrację i rozpuszcza poczucie oddzielenia. Światło, którym się ogłaszasz, zaczyna świecić w twoim zewnętrznym życiu, w relacjach, decyzjach, szansach, bo wszystko wokół zaczyna odpowiadać temu, kim jesteś. Drugie słowo to zasługuję. To jedno z najbardziej transformujących stwierdzeń, jakie możesz wypowiedzieć, zwłaszcza przed snem. Wiele osób pragnie lepszego życia, ale w głębi duszy nosi przekonanie, że na nie nie zasługuje. To tworzy cichy, ale niezwykle silny blok, który powstrzymuje manifestację. Kiedy mówisz z prawdą „zasługuję”, zaczynasz przełamywać ten schemat. Oznajmiasz swojej podświadomości, że tak, zasługujesz na szczęście, dobrobyt, miłość, życie w obfitości i pełni. Zaczynasz oczyszczać wspomnienia niedostatku, winy czy samokarania. I to zmienia wszystko. Wszechświat zawsze chciał dać ci to, czego pragniesz, ale daje to tylko wtedy, gdy wibrujesz akceptacją i poczuciem zasługiwania. To stwierdzenie ustawia cię w pozycji kogoś, kto nie żebrze o błogosławieństwa, lecz otwiera się na ich prawdziwe przyjęcie. Trzecie słowo to dokonało się. I tu pojawia się ostateczna pieczęć. To potężne stwierdzenie jest wibracyjnym dekretem. Gdy mówisz dokonało się, zamykasz cykl manifestacji. Wychodzisz ze stanu wątpliwości i wchodzisz w stan pewności. Oznajmiasz wszechświatowi: ufam tak bardzo, że już uznaję to za spełnione, a to zaufanie przyspiesza manifestację. Kiedy z wiarą wypowiadasz dokonało się, zaczynasz wibrować jak ktoś, kto już ma, już jest, już żyje tym, czego pragnie. I to właśnie ta wibracja przyciąga upragnioną rzeczywistość do teraźniejszości. Wszechświat nie rozumie czasu tak jak my. On rozumie częstotliwość, a częstotliwość pewności jest tą, która manifestuje najszybciej. A więc łącząc te trzy frazy, jestem światłem, zasługuję, dokonało się. Tworzysz pole wysokiej wibracji przed snem, potwierdzasz swoją energetyczną tożsamość, uznajesz swoją wartość i pieczętujesz swoją intencję z przekonaniem. Ta kombinacja jest potężna, ponieważ działa na trzech poziomach. Kim jesteś, na co zasługujesz i pewność, że to już się urzeczywistniło. Wyobraź sobie teraz siebie leżącego w ciszy, oddychającego głęboko i powtarzającego te słowa w myślach, czując każdą z nich: jestem światłem, zasługuję, dokonało się. Powtarzaj spokojnie, z uważnością. Zauważysz, jak twoje ciało się rozluźnia, Umysł wycisza, a serce wchodzi w stan pełnego zaufania. To idealny stan do zaśnięcia, ponieważ to właśnie w tym stanie twoja podświadomość chłonie najwięcej, a kiedy zasypiasz w tej częstotliwości, zaczynasz przemieniać się wewnętrznie. Twoje myśli się zmieniają, zmienia się twoje postrzeganie samego siebie, a wraz z tym twoja zewnętrzna rzeczywistość zaczyna reagować inaczej. Teraz, gdy znasz już trzy potężne słowa jestem światłem, zasługuję, dokonało się. Niezwykle ważne jest, by wiedzieć, jak ich używać we właściwy sposób, tak aby ich wibracyjna moc rzeczywiście uruchomiła zmiany, które chcesz zobaczyć w swoim życiu. Nie wystarczy tylko wiedzieć, co powiedzieć. Liczy się sposób, w jaki mówisz, stan emocjonalny, w którym się znajdujesz, oraz intencja, z jaką wypowiadasz każde słowo. To właśnie te czynniki decydują, czy to ćwiczenie stanie się prawdziwym kanałem manifestacji z wszechświatem. Pierwszą rzeczą, którą musisz zrozumieć, jest to, że ten rytuał powinien być wykonywany w stanie pełnej obecności. Nie ma sensu kłaść się do łóżka, powtarzać słowa z rozproszonym umysłem albo z telefonem w ręce, licząc na cud. Energia manifestacji odpowiada na skupioną intencję. Dlatego zanim zaczniesz, wyłącz wszelkie rozpraszacze, zgaś światło, zamknij oczy i kilka razy głęboko oddychaj. Pozwól swojemu ciału wejść w stan relaksu. Ten prosty gest już sam w sobie wysyła sygnał do twojego umysłu, że ta chwila jest wyjątkowa, święta, twoja. Następnie powtarzaj w myślach lub cicho: jestem światłem, zasługuję, dokonało się. Możesz powtórzyć raz albo tyle razy, ile poczujesz potrzebę. Najważniejsze, by poczuć każde słowo. Gdy mówisz jestem światłem, wyobraź sobie złote światło otaczające całe twoje ciało. Poczuj, jak łączy cię ono z czystą energią, oczyszcza cię, ogrzewa, przywraca połączenie z twoją istotą. Gdy mówisz zasługuję, obserwuj, czy pojawia się jakaś wewnętrzna opór, może jakiś głos mówiący to nie dla mnie. Jeśli tak, oddychaj głęboko i powtarzaj to zdanie z jeszcze większą miłością i pewnością. Powtarzaj tyle razy, ile trzeba, aż to zdanie zabrzmi prawdziwie w twoim sercu. I na koniec, gdy powiesz dokonało się, poczuj, jakbyś kończył a potężną modlitwę. Wyobraź sobie, że twoje słowa zostały wysłane do wszechświata i że coś niewidzialnego, ale rzeczywistego już zaczęło działać na twoją korzyść. Moment snu jest wyjątkowy, bo jak już wiemy, podświadomość jest wtedy otwarta. Dlatego kiedy zasypiasz z tymi słowami w umyśle, one nadal działają, nawet podczas snu. Twoja wibracja pozostaje wysoka. Twój umysł nadal pracuje na subtelnym poziomie, reorganizując wzorce, rozpuszczając blokady i otwierając ścieżki. A co najpiękniejsze, nawet nie zdając sobie z tego sprawy, zaczynasz się zmieniać. Budzisz się lżejszy, a spokojniejszy, a bardziej pewny a siebie.
Zaczynają się pojawiać małe znaki i im bardziej pozostajesz wierny a temu rytuałowi, tym silniejsze stają się te znaki. Ale czego właściwie możesz się spodziewać, gdy zaczniesz używać tych słów? Przede wszystkim jasności umysłowej i emocjonalnej. Wiele osób zgłasza, że po kilku dniach powtarzania tych afirmacji zaczyna dostrzegać rozwiązania tam, gdzie wcześniej widzieli tylko problemy. To tak, jakby emocjonalna mgła zaczęła się rozwiewać, robiąc miejsce dla bardziej świadomych decyzji. Następnie często pojawiają się synchroniczności, pojawiają się właściwi ludzie, znikąd pojawiają się nieoczekiwane możliwości, nowe pomysły rodzą się spontanicznie. To nie przypadek, to wszechświat odpowiadający na twoją nową częstotliwość wibracyjną. Gdy mówisz „jestem światłem”, dostrajasz się do swojej esencji. Gdy mówisz „zasługuję”, przełamujesz wzorce autosabotażu. A gdy mówisz „dokonało się”, tworzysz pole pewności i zaufania. Te trzy siły razem poruszają wszechświat w sposób, którego racjonalny umysł nie potrafi zrozumieć, ale serce czuje. Kolejną rzeczą, która może się wydarzyć, jest uwolnienie emocjonalne. Czasami, gdy zaczynasz ten proces, możesz poczuć potrzebę płaczu lub przypomnieć sobie wydarzenia z przeszłości. To nie jest nic negatywnego, wręcz przeciwnie. To twój wewnętrzny system się oczyszcza, uwalniając zastałe energie, które blokowały przepływ. Pozwól sobie poczuć. Zaakceptuj ten proces. Uzdrowienie jest częścią drogi do manifestacji. Ważne jest także, by w ciągu dnia starać się utrzymać wibrację spójną z tym, co afirmowałeś, aś przed snem. To nie znaczy, że musisz udawać, że wszystko jest dobrze cały czas, ale raczej działać świadomie. Na przykład, jeśli twierdzisz, że zasługujesz, ale cały dzień się krytykujesz lub sabotujesz, pojawia się konflikt wibracyjny. Energia wieczornego rytuału może zostać zneutralizowana przez powtarzające się negatywne myśli i zachowania w ciągu dnia. Dlatego pielęgnuj życzliwość wobec siebie, zwracaj uwagę na słowa, których używasz i wybieraj, zawsze, gdy to możliwe, myśli, które wspierają rzeczywistość, jaką chcesz stworzyć. Z czasem ten rytuał stanie się czymś naturalnym, twoją osobistą, świętą, cichą i potężną chwilą. I zauważysz, że nie chodzi tylko o przyciąganie rzeczy, ale o stawanie się kimś innym, bardziej świadomym, bardziej spójnym, bardziej połączonym z energią całości. Manifestacja przestaje być wysiłkiem, a staje się konsekwencją twojej codziennej wibracji. I pamiętaj, to nie jest proces mechaniczny, to proces żywy. Każda noc będzie inna. Czasem poczujesz większą intensywność, czasem mniejszą, I to jest w porządku. Najważniejsze to zachować regularność, bo to właśnie powtarzanie przeprogramowuje. Teraz, gdy nauczyłeś się, jak właściwie używać tych słów i wiesz, czego możesz się spodziewać, rozpoczynając tę praktykę, nadszedł moment, aby zakończyć ten przekaz jasnym i potężnym podsumowaniem, które umocni wszystko, co do tej pory odkryłeś aś. W trakcie tego nagrania odkryłeś aś coś więcej niż tylko trzy słowa. Uzyskałeś aś dostęp do bezpośredniej drogi połączenia ze wszechświatem. Jestem światłem, zasługuję, dokonało się. Te słowa to nie tylko piękne frazy, to wibracyjne wyzwalacze, które, używane świadomie, mają moc przeprogramowania twojego umysłu, podniesienia twojej energii i przekształcenia twojej rzeczywistości. Zrozumiałeś aś, dlaczego te słowa działają, ponieważ oddziałują bezpośrednio na twoją podświadomość, w najbardziej podatnym momencie dnia, tuż przed zaśnięciem. Odkryłeś jeśli, że afirmując swoją tożsamość jako światło, uznając swoje zasługiwanie i ogłaszając, że już się dokonało, aktywujesz w sobie wibrację tego, czego pragniesz doświadczyć. Co więcej, nauczyłeś się, jak stosować te słowa we właściwy sposób, z intencją, uczuciem, obecnością i konsekwencją. To nie magia, to dostrojenie. Kiedy zmieniasz swoją wewnętrzną częstotliwość, wszechświat zaczyna porządkować wszystko wokół ciebie tak, aby odzwierciedlało twoją nową wibrację. Teraz zaproszenie jest proste. Zastosuj to w praktyce. Wybierz jedną z zasad, których dziś się nauczyłeś, aś. Może to być wieczorne powtarzanie trzecich słów i praktykuj przez najbliższe siedem dni. Uczyń z tego swój rytuał, cichy, potężny, prawdziwy. Obserwuj znaki, zauważaj wewnętrzne zmiany i zachowaj wiarę. Pamiętaj, nie jesteś sam, a wszechświat słucha i on nie odpowiada na to, co mówisz powierzchownie, lecz na to, co naprawdę wibruje w twoim wnętrzu. Jesteś światłem. Zasługujesz na to, co najlepsze w życiu, a wszystko, czego pragniesz, już istnieje w jakimś wymiarze. Czeka tylko na twoją wibrację, by się zamanifestować. Nigdy nie lekceważ mocy słowa wypowiedzianego z wiarą tuż przed snem, bo to właśnie wtedy wszechświat najwyraźniej słyszy, czego naprawdę pragnie twoja dusza. Afirmuj, poczuj, uwierz, dokonało się. Od dziś nie będziesz już zasypiać z wątpliwościami. Będziesz zasypiać w spokoju, bo wiesz, że współtworzysz swoją nową rzeczywistość. Teraz chcę cię zaprosić do zostawienia w komentarzu twórczego i budującego zdania z wykorzystaniem słów, które najbardziej poruszyły twoje serce w tym nagraniu. To pomaga wzmocnić twoją wibrację i inspiruje innych. I oczywiście zasubskrybuj kanał, aby nadal otrzymywać codzienne treści o obfitości, duchowości i manifestacji. Kolejne wideo pokaże Ci więcej na temat prawa przyciągania. Zaraz pojawi się na ekranie. Widzimy się tam. Wszechświat Cię prowadzi.